No witam nas jeszcze raz, tu Gamers Den. Gramy dalej w Satisfactory. No i skraftowałem wszystko, co trzeba i odblokowaliśmy sobie poziom trzeci i czwarty ulepszeń. No i mamy energię węglową tutaj do zrobienia w końcu. Więc wybierzemy sobie ten cel. I teraz co na to potrzebujemy? No potrzebujemy dużo kabli i dużo przewodów. Więc najpierw zrobimy kable. Na to jest potrzebne 200 kabli. Dobra. Niech się robi. Chciałbym mieć już te kopalnie węglowe naprawdę. I nie musieć dokładać tych liści co chwilę do pieca. I to jest trochę słabe. Podwrócił, zdaje się. Dobra, zrobimy troszkę więcej niż 200 kabli. Powiedzmy 230 prawie. I teraz tak, kable byśmy już mieli. Do tego potrzeba 500 drutów, więc z tym też nie ma problemu. Druty i kable są. I teraz potrzeba 25 wirników i 25 wzmocnionych płytek. Czyli wszystko się rozbija o pręty i śrubki. No a z prętami chyba nie stoimy za dobrze w tym momencie. Jak stoimy z prętami? No jest prawie 200, ale to jest mało. Płytek też nam będzie potrzeba. Płytki... No nie mamy za wiele tych płytek. To jeszcze po płytki skoczę. Płytki są tutaj. A, tutaj płytek też nie ma za wiele. Teraz były duże wydatki. Wszystko żeśmy się wyprztykali z tych materiałów podstawowych, podstawowej potrzeby, że tak powiem. Dobra. No ale coś tam możemy robić. Mamy jeszcze trochę żelaznych sztabek, to sobie tych prętów najwyżej dorobimy sami. Tylko teraz będzie trochę krawcenia niestety, więc nuda. Najpierw żelazne pręty, żeby tego było więcej. Albo nie, zacznijmy od śrub. Potrzebujemy 25 wzmacnianych płytek. No to dobra, zróbmy trochę śrubek, żeby było na 25 wzmacnianych płytek na początek.
Jest, mamy to. Wzmacniane płytki, dajesz. Dobra, mamy wzmacniane płytki i 25 wirników jeszcze. Więc dajemy śruby. I mamy to. I 25 wirników tworzymy. I jest. No i teraz wchodzimy tu. Dorzucamy do pieca co trzeba. I odpalamy. I mamy energię węglową.
Milestone reached. Long-range transportation, as well as the construction of outposts, is now encouraged.
No i teraz co mi jest potrzebne na
An increased focus on the explore and exploit pillar is recommended.
przede wszystkim generator węgla.
Coal is 125% more efficient than biomass and can be automated.
Potrzebujemy. Albo nawet dwa generatory węgla. Chociaż generatory to sobie mogę już tu zbudować. Nie, najważniejsze w tym momencie to będzie jednak kopalnia. A do kopalni potrzebujemy nie tak wiele. Zwykłego minera. Trochę betonu i przenośny górnik nam jest potrzebny. A do zrobienia przenośnego górnika, no mamy akurat nie wszystko. Także pyk. Trochę betonu jeszcze. I teraz tak, na słupy potrzebujemy pręty i kable i druty. Więc zróbmy jeszcze trochę kabli. Ciekawe, jak daleko ten węgiel jest. Zróbmy jeszcze trochę kabli. I zróbmy sobie płytki jeszcze. Z tych naszych żelaznych sztabek, które tutaj są.
Jakby trzeba było taki duży taśmociąg zrobić, to będzie jak znalazł. <coughs> Dobra. Chyba żebyśmy odblokowali jeszcze autko. Ściany. Logistyka druga, to też trzeba będzie zrobić. Logistyka trzecia. Ulepszona walka wręcz. Produkcja stali. Skocznie przejścia, pistolet. A gdzie jest samochodzik? Czyżby w następnym tierze? A tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra. Energii węglowej, czyli już mamy odblokowany. Czyli jeszcze by dobrze było traktor sobie skombinować. No na traktor potrzeba traktor i stację ciężarówek musimy też. Czyli brakuje nam 15 wirników. Kabli będzie możliwie za mało. Więc tak, zróbmy jeszcze trochę kabli. 15 wirników nam jest potrzebnych, czyli potrzebujemy co? Śruby w tym momencie. 3 na 4 na 15, dobra. 15 wirników sobie teraz zmajstrujemy. Ramy modularne jeszcze 12 sztuk. Ramy modularne się robi z wzmocnionej żelaznej płytki i prętów. No niech krew zaleje. Aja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 j. Dobra, rób pręty. I teraz tak, żeby mieć 12 ram modularnych. Na jedną ramę modularną schodzą 3 wzmacniane żelazne płytki, czyli wzmacnianych żelaznych płytek potrzebuję mieć 36. Jasna cholera. No dobra, spróbujemy. Ale chyba braknie prętów, coś mi się zdaje.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Akuratnie starczyło. No ale pręty i tak będę potrzebował, ale to sobie zabiorę z fabryki, tam w międzyczasie już coś się wyprodukowało na pewno. Dobra. I 6 prętów na jedną, czyli 72 pręty potrzeba. Dobra, w pierwszej kolejności zróbmy z tego, co mamy przy sobie. Dobra. A teraz polecimy do fabryki. Na pewno czegoś zabraknie, to jest więcej niż pewne. Ja już to widzę. Oczami wyobraźni. Dobra. Pręty. <coughs> Wszystkie zabierz. Dobrze. I teraz tworzymy tak. Ramy modularne. 12 sztuk. Właśnie o to chodzi. 12 sztuk ramy modularnej. Jeszcze 5 nadajników. Nadajniki się robi na tej ławeczce tutaj drugiej. I teraz pytanie, co na nie potrzebne. Nie, mamy. No nadajniki mamy. Towar. Dobra, mamy to. Stawiamy sobie traktorek. Pyk, stoi. Teraz do traktorka trzeba wrzucić jakieś paliwo. A nie, nie tak chciałem. Chciałem tutaj od Tylasa. I paliwo, paliwo. Mamy 74 biopaliwa. Dobra. Wskakujemy na traktorek. Odpalił ładnie. I teraz proszę mi... Muszę jednak zejść z traktorka. Przerzucić się na węgiel. Oho, ho. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nigdzie nie ma węgla.
Jest. 1,5 kilometra. A piernicze. Także no nie ma możliwości, żebyśmy to taśmociągiem obrobili. Znaczy, na upartego można i taśmociągiem. Ale jednak autko będzie chyba lepsze. Tu jest ślimak do zabrania. Ślimak dobra rzecz. Wysiądziemy na chwilę. Zabierzemy ślimaka. To zwiedzamy teraz. Będzie odcinek ze zwiedzaniem. Zwiedzamy mapę. Aż nam się paliwo skończy. Prawdopodobnie. Strasznie niepewnie się jeździ tym autkiem. Lekka skarpa. Dajemy radę, dajemy radę. Nie wiem, czy górą, czy dołem. A i gaz. Ej, bo zginę zaraz. A nic nie wziąłem do jedzenia chyba. Aj, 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 to był błąd. Dobra, tu jest chyba w miarę bezpiecznie. Zejdziemy. Strzelimy ze skanera. Chodź no tu. Zaraz mi tam w gaz wpadniesz znowu. Jest, tu jest 800 metrów w tą stronę. Bliżej trochę. Pytanie, czy dobrze robię, że jadę górą, a nie dołem. Chyba nie. No ale na szczęście to autko jest pancerne, więc robimy tak. Jebut. Bardzo ładnie. O, mamy rozbity ten. Rozbity pojazd do przebadania. Na pewno będą jakieś złe stworzonka niedobre. Aż się boję trochę. Mam tylko jedno zdrowie. No są tam. Dobra, to na razie sobie damy spokój. Próbujemy wyjechać na górę. Ciągnij, ciągnij, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Redukcja, redukcja i jedziesz. Ledwo co, ale daję radę.
Jakoś wyjechał, dobrze. Elegancko. Teraz spróbujmy się tu zatrzymać. O, jest trochę orzechów do pozbierania. Chłopie. Aha, ale jest też bebok. Aj, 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 nawet dwa beboki. Dobra. Spróbujmy. O, plujok. Plujok, plujok, plujok. Nie chcę plujoka. Ale muszę strzelić ze skanera. Dobra. 225 metrów tam. Coś czuję, że to będzie na tej górce. Nie rozjeżdżamy orzeszków, bo się jeszcze mogą przydać. Po rozjechaniu już się do niczego nie nadają. 165 metrów. O w mordę. 116 metrów tam. No dobra. Jadziem. O nie, tu są te muszki w kurwieluszki. Oj, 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 oj. Nie za dobrze. Nie wiem, czy powinienem zjeżdżać, czy nie. Oj, wjechałem w teksturę. To chyba nie za dobrze. Ale da radę na wstecznym jeszcze. <coughs> I teraz tu są niestety te muszki w kurwieluszki, które niestety jak wysiądę tylko z auta, to będą mi robiły grube problemy. A gdzie ten węgiel? Powinno go być widać już stąd. 160 metrów to nie tak daleko. Nie chciałbym tu zginąć, no. To na pewno. No nic, spróbujemy przejechać tam. Tym razem nie wjechałem w teksturę. Także tu na jakimś w miarę bezpiecznym miejscu, żeby się zatrzymać. Jesteśmy w jakimś zimowym biomie teraz. Tam jest węgiel na dole. No to nie jest tak źle, bo tam mamy tylko chyba jednego takiego wrażego piesopancernika. To sobie powinniśmy dać radę z nim. Lecimy, lecimy, lecimy. Tak jest. Dasz radę, dasz radę, Mietek. Nie dasz rady?
Dobre. Biopaliwko. I jedziemy dalej. Malinka. No to zbierzmy malinkę. Przy okazji zjemy malinkę. Tylko jedna niestety. Zjedzona. Chodźmy przebadać, co tu słychać z tym węglem. O, bebok. Myślałem, że już nie żyje. Dobre. Tam był jeszcze jeden, bo widziałem go dziada. Tylko jedną kreskę zdrowia, także może się to skończyć śmiertelnie. Aha, już mruczy. Dobra, idę do autka na razie. Okej. No i dwa tutaj są. Nawet trzy. Trzeba by ich tak pojedynczo najlepiej załatwiać. Przy dobrej dozie fuksa udaje się to załatwić tak, żeby on mnie nie trafił ani razu. Ale jeszcze jakiś pajączek. Co on? Co on? Nienormalny ten pająk. <coughs> Ej, coś ty pająk, nienormalny jesteś? O, o. O, o. Coś się porobiło niedobrego. Ups. I mamy lekki zwis. Wjechałem za bardzo na pająka i pająk się po prostu zawiesił. Dobra. O, zaraz, może się odblokuje? Nie, no jest. Działa.
Nie jest tak źle. Jezu, co ten pająk strzela jakimś dymem. Dawaj, gdzieżeś jest pająku jeden wredny? Chodź tu. O, o. <laughs> No co ten pająk był dość mocny. <laughs> Trzeba przyznać. No dobra. Spróbujemy dotrzeć do własnego ciała. Tylko trzeba sobie chociaż jeden paralizator skombinować. Ksenoparalizator, co jest potrzebne? Po trochę wszystkiego. Pręty, płytki, kable, druty. Dobra. No to weźmy tak. Weźmy druty. Przeróbmy trochę na kable. A to potem w sumie, bo i tak muszę się wrócić. Pręty. Płytki jeszcze. Dobra. No i teraz zasuwamy przerobić trochę <coughs> drutów na kable. Druty na kable. Druty na kable. Są kable. Dawaj gościa. Nie tak dużo. Znowu potrzebujemy tych kabli. Starczy. Ej, no dawaj, co jest? Aha. To są dwie wzmacniane płytki, tak? O Jezus. Nie lubię tych wzmacnianych płytek jak cholera. Ale dwie to jeszcze jakoś przeżyjemy. Mamy to. Ksenoparalizator. I poszło. Dobra. Dawaj mi go w łapę. Weźmiemy sobie ze skrzyneczki trochę prowiantu. Tutaj mamy 60 sztuk tych pięknych grzybków. I idziemy w stronę naszego truchła, czyli tam. Będzie piesza wycieczka teraz, więc trochę to zajmie.
Ale malowniczo, malowniczo jest, więc będzie taka krajoznawcza wycieczka. Popodziwiamy widoczki. Kurde, no jeden pająk mnie tak... Raz mnie drasnął i po mnie, ale to był jakiś wielki pająk. Do tej pory widziałem tylko takie małe pajączki. One były totalnie niegroźne. A ten jednym pierdnięciem i po prostu załatwiony jestem. A, tu jest gaz, to może obejdźmy to naokoło. A chyba jednak się nie udało obejść naokoło. A! Nie! Nie! O, no to nasza wycieczka się szybko skończyła. Zakazowali mnie. Niesamowite rzeczy. Teraz cały prowiant tam został. Ja nie popatrzyłem sobie wcześniej, że jak się respawnujesz, to masz tylko te 3 punkciki życia i nic więcej. Więc zobaczymy, czy się uda odzyskać to, co tam zostawiłem. Może od jakiegoś kąta odpowiedniego, jak się podejdzie, to się uda. Albo jakbym tu znalazł jakieś żarło. Czy ja tu gdzieś znajdę żarło? Nie wygląda mi na to. Prędzej znajdę jakiegoś beboka, który mnie zabije. Uj! Elektrownia pierdyknęła. No nie wiem, czy tam jest jakieś bezpieczne podejście. Tu jest gazownia, tu jest gazownia i tam jest gazownia. Czyli najbezpieczniej by było obejść to lewą stroną. Aha, tylko tutaj też jest gazownia. A tu jest plujok. Ciężka sprawa. W takim układzie. Trzeba by było... O! Orzechy. 7 sztuk. Teraz jest szansa. <coughs> Ciom, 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 ciom. Teraz trzeba tam szybko podlecieć. Chyba od tej samej strony, co szedłem. I zebrać to wszystko. Heja!
Aj! Kawałeczek dalej doleciałem. Teraz gdyby to obejść od tamtej strony, to tutaj już w mniej tego gazu bym się dostał. Dobra, ja to sobie spróbuję odzyskać, bo nie chcę tego wszystkiego tam zostawiać. Ale to już poza odcinkiem. Dzięki bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem, jak będziemy już stawiać kopalnię. Mam nadzieję, że już może będę miał ją postawioną w ogóle. Dzięki bardzo. Do zobaczenia. Na razie.